Polityka w południe.
Przy mikrofonie Agnieszka Burzyńska, moim i Państwa gościem w programie Polityka w południe jest Jan Libicki.
Jan Filip Libicki, dzień dobry. Jak mówi redaktor Klarenbach, młody działacz P S L-u, chociaż ani nie odnosi się do, to do mojego wieku, bo już mam swoje lata, ani już powoli w P S L-u jestem siedem lat, więc też nie jestem taki młody.
Dzień dobry. No, no już nie przesadzajmy, nie kokietujmy tutaj.
Nie, to, to jest realizm, a nie kokieteria, tak bym to ujął.
Dobrze. Jak pan ocenia to, co dzieje się w polityce?
Bardzo szerokie pytanie, proszę uszczegółowić.
No nie, ja właśnie zadaję takie szerokie pytanie.
No, to chyba, jeżeli miałbym, że tak powiem, tak, z tak szerokiego, szeroko postawionego pytania coś wybrać, no to wybrałbym wybory prezydenckie. Nie? I to jest, e, i tutaj dwie uwagi. Pierwsza uwaga taka, że e, starając się to ocenić na chłodno, e, uważałem, że Karol Nawrocki będzie lepszym wyborem Jarosława Kaczyńskiego niż chyba on się rzeczywiście okazuje. Tak? To znaczy wydawało mi się, że cała jego biografia, też to uprawianie boksu i tak dalej, to będzie powodowało, że on będzie gryzł trawę i może i nawet gryzie, tylko zupełnie nie rozumie, tak, ty, ty, tak, tylko że zupełnie nie rozumie jakby zawodów czy konkurencji, w której, w której stanął, tak?
Gryzie. Nie, bo gryzie.
Czyli to jest jakby poniżej oczekiwań. I druga moja refleksja w tej sprawie jest taka, że zawsze w każdych wyborach od lat, czy to prezydenckich, czy parlamentarnych, zawsze był jeden taki elektorat buntu. Ja pamiętam, jak w jedenaście...
No to na dziesięć procent. Dzisiaj jest na dużo więcej.
No, ale, ale dzisiaj na dużo więcej. Właśnie o tym żeśmy też ostatnio rozmawiali. I, i beneficjentem tego jest z całą pewnością Sławomir Mentzen. I zasadnicze moje pytanie na dziś, jeśli miałbym je sformułować, to jest takie, czy Sławomir Mentzen wyprzedzi Karola Nawrockiego, bo jeśli by się tak zdarzyło, ja nie wiem, czy tak się zdarzy, to to z całą pewnością będzie trzęsienie ziemi w polskiej polityce.
Na razie nie wyprzedza. Na razie nie wyprzedza. Na razie Sławomir Mentzen ma poniżej dwudziestu, no Karol Nawrocki ma powyżej dwudziestu.
No tak, ale ma zdecydowanie mniej niż PiS, nie? I z tych wszystkich badań, które ja czytałem, to jednak jest tak, że spora część wyborców Prawa i Sprawiedliwości no spogląda z życzliwością na Sławomira Mentzena.
Bo?
Nie wiem, bo, mo, bo może nie dociera do nich to, to, co próbował zrobić Jarosław Kaczyński, to znaczy, że oficjalnie, formalnie i wprost zrezygnowano już z tej opowieści, że to jest jakiś tam kandydat obywatelski, bo go zgłosił profesor Andrzej Nowak, bo, bo to, bo tamto.
Nie, no ale to wiemy, że no to, to
I, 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 i skoro Jarosław Kaczyński występuje i mówi, to jest nasz kandydat, to znaczy, że chce tym wyborcom Prawa i Sprawiedliwości, którzy go nie rozpoznają jako kandydata Prawa i Sprawiedliwości, powiedzieć, halo, kandydat nasz jest tu, to nie jest Sławomir Mentzen.
no Sławomir Mentzen nie jest, jest Karol Nawrocki.
Tak jest, tak jest. No więc zobaczymy, jak to się dalej potoczy, ale sytuacja jest niewątpliwie ciekawa.
Ale dobrze, ale czy pan to potrafi zdiagnozować? No bo pan był też w Prawie i Sprawiedliwości, no to tak, no tak, <laughs> ma pan partyjny, bogaty, bogaty, bogaty życiorys.
Tak, ja mam bogaty życiorys polityczny, partyjny, tak to ujmijmy. Może polityczny, może też, ale partyjny z całą pewnością.
Dlaczego Jarosław Kaczyński zdecydował o takim kandydacie?
Znaczy, bo moim zdaniem, znaczy to jest tak, no nie wypominając panu prezesowi Kaczyńskiemu wieku, no będzie miał w tym roku siedemdziesiąt sześć lat. To jest w sposób naturalny, pojawia się presja na wymianę pokoleniową, prawda? Pan prezes Kaczyński nie za bardzo chce do tej wymiany pokoleniowej dopuścić. Partia Prawo i Sprawiedliwość jest jego ukochanym, wymarzonym, wypieszczonym dzieckiem i nie ma powodu, on tak uważa, żeby to dziecko zostawiać. Każdy inny kandydat z Prawa i Sprawiedliwości, taki, który ma swoich wyborców w partii, swoich zwolenników, no byłby potencjalnym zagrożeniem, bo jeśli się okazałoby, że zdobywa dziesięć milionów głosów, dlatego o to zabiegał tak Mateusz Morawiecki, żeby być tym kandydatem, ponieważ w sytuacji, w której w drugiej turze no, dostałby kilka milionów głosów, tak, czy nawet kilk, kilkanaście, czy kilkadziesiąt, w sposób naturalny stałby się pretendentem do e, e, przejęcia tej schedy, więc wyciągnięcie kandydata trochę znikąd, bez zaplecza, ogranicza to niebezpieczeństwo.
A czy uważa pan, że w ogóle jest ktoś, kto może zastąpić Jarosława Kaczyńskiego? Bo ostatnio Patryk Jaki mówił, że no to może być no pan Czarnek.
Znaczy ja bym powiedział tak, rzeczywiście gdybym ja miał e, wskazywać jakichś pretendentów do, do schedy po Jarosławie Kaczyńskim, to, to byłby to Przemysław Czarnek. Natomiast e, ja bym powiedział tak, problem polega, ja trochę, ja trochę przez analogię e, powiem. No, e, to jest trochę Jak w dwa tysiące czternastym roku Donald Tusk wyjechał do Brukseli, to nasi przyjaciele z Platformy Obywatelskiej, którzy, która to Platforma Obywatelska jest dużo bardziej wewnętrznie demokratyczną partią niż PiS, mimo to miała kłopot, żeby się pozbierać i to przez dłuższy czas. I w zasadzie tak, i, i, i w zasadzie w pewnym momencie wyglądało to trochę tak, że Donald Tusk wraca, żeby ratować sytuację.
No, notowania były straszne wtedy.
A, i uratował.
No i uratował.
I powtarzam jeszcze raz, a, mimo, a, a jednak wewnętrzne mechanizmy demokratyczne w Platformie Obywatelskiej są dużo bardziej rozbudowane niż w Prawie i Sprawiedliwości. Więc jeśli nawet przy dużo bardziej wewnętrznie zdemokratyzowanej partii, jak zniknął wyrazisty lider, to aż do jego powrotu w zasadzie były same kłopoty, to tym bardziej te kłopoty pojawią się w formacji dużo bardziej scentralizowanej, którą jest Prawo i Sprawiedliwość.
Ale dlaczego?
Ale no dlatego, że, że dzisiaj przez dwadzieścia lat, to jest trochę jak pani popatrzy na ostatnie dwadzieścia lat, o tym rozmawialiśmy trochę przed audycją, to to jest taki trochę pojedynek e, osobowości, tak? Jarosław Kaczyński e, kontra, kontra Donald Tusk.
Tak, ciągle. No, to jest non-stop.
To jest po pierwsze. E, po drugie, e, jakby wszystkie strony w tych e, formacjach pogodziły się z tym, że jest e, jeden lider, tak? W jednej formacji i w drugiej. Jak tego lidera, teraz akurat myślę o PiSie, zabraknie, to Mateusz Morawiecki powie sobie, a w czym ja jestem gorszy od Przemysława Czarnka, a Przemysław Czarnek powie, a w czym ja jestem gorszy od Patryka Jakiego, a Patryk Jaki powie, a w czym ja jestem gorszy od kogoś jeszcze innego, prawda? I to moim zdaniem, e, ja nie wiem, czy tak na pewno się stanie, ale to będzie duże zagrożenie, jeżeli chodzi o rozpad Prawa i Sprawiedliwości.
A gdyby miał pan odpowiedzieć na takie pytanie, bo wczoraj na, na tym fotelu siedział poseł Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, który powiedział, że no jeżeli miałby być Rafał Trzaskowski, no to będzie długopisem Donalda Tuska.
Znaczy, wie pani co, no już ja bym powiedział tak. To, to, tak, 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 tak.
No bo pan jest w koalicji, tak, no.
Znaczy ja bym powiedział tak, to się tak ładnie słyszy, ładnie się sprzedaje, nie? Medialnie. Taki tytuł, będzie długopisem i tak dalej.
Nie no, ładnie jest.
Jak pani, znaczy to, to tro, trochę na przykładzie PiSu, tak? No, mm, operacja z Andrzejem Dudą w roku dwa tysiące piętnastym była trochę podobna do operacji z Karolem Nawrockim, którą prezes przeprowadzał, tylko z dużo większym sukcesem. Ona się skończyła sukcesem, ale e, pan Prezydent Duda, kiedy nie był, kiedy był dopiero kandydatem na prezydenta, no też był oczywiście człowiekiem z dużo większym zapleczem w PiSie niż Karol Nawrocki dziś, ale jednak dość niewielkim. Tak, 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 niewielkim, a choć większym niż dziś Karol Nawrocki.
Niewielkim, bardzo niewielkim.
I jednak myślę, że gdyby zapytać prezesa Kaczyńskiego, czy, czy ta współpraca z prezydentem Dudą układa się tak, jak on zakładał, kiedy go typował, to tak, tak, to, to powiedziałby, że nie.
Nie, nie, no nie, nie, to na pewno nie. <laughs>
No cała przecież wszystkie te zarzuty. Ja, ja uważam, że z mojego punktu widzenia, no trudno dla PiSu o bardziej kooperatywnego prezydenta niż był pan prezydent Duda, ale jeśli na tym miejscu, a od tego zaczęliśmy, posadziła pani Zbigniewa Ziobro, to Zbigniew Ziobro powiedziałby, że wszystkie kłopoty w sądownictwie wzięły się z tego, że przy pierwszej próbie złapania sądownictwa za twarz prezydent Duda się zbuntował i zawentował te ustawy, prawda? Więc chcę powiedzieć, że nawet o bardzo uległym wobec swojego e, środowiska prezydencie, kim by on nie był, nigdy nie można powiedzieć, że jest do końca długopisem, bo zawsze ma trochę inne spojrzenie i zawsze gdzieś tam po krótszym czy dłuższym czasie, e, że tak powiem, próbuje złapać jakąś samodzielność, nie?
No trochę tak, chociaż oczywiście, no, no dobrze, no tu możemy się nie zgadzać, bo to jest długa dyskusja na, na ten temat.
<laughs> Tak, nie możemy tutaj aż, długo, aż tak długo dyskutować.
<laughs> No nie, nie możemy aż tak długo dyskutować. Co by pan zrobił w tej kampanii?
Mm, ale w jakim sensie?
No bo no, pan popiera, rozumiem, Szymona Hołownię.
Znaczy, no tak, no.
Notowania są straszne.
Znaczy, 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 znaczy ja bym powiedział tak, no to jest pytanie o to, że tak powiem, w jakiejś mierze, myślę, że to powiedział też pan marszałek Czarzasty, to jest nie tyle gra o trzecią drogę, bo jeżeli chodzi o trzecią drogę, to myśmy się umówili na cztery wspólne wybory. I te właśnie te jesteśmy przed tymi czwartymi wyborami, wyborami prezydenckimi.
Tylko macie inne zdanie.
Tak, tak, tak. Natomiast, natomiast rzeczywiście no jest e, trochę tak, że ten wynik wyborów prezydenckich, on zadecyduje o przyszłości oczywiście także trzeciej drogi, bo to, że myśmy się umówili na cztery wybory, nie oznacza, że po tych wyborach prezydenckich nie siądziemy i nie będziemy się zastanawiać, czy idziemy dalej, czy nie. Będziemy się zastanawiali. Natomiast dużo bardziej ten wynik zadecyduje o przyszłości Polski dwadzieścia pięćdziesiąt. I szczerze mówiąc, No, jak patrzę na te sondaże, one może oczywiście się w ciągu najbliższych miesięcy trochę zmienią, ale nie wydaje mi się, żeby się zmieniły w jakiś sposób radykalny. No to Polska dwa tysiące pięćdziesiąt też będzie musiała sobie odpowiedzieć na pytanie, co dalej.
A jak właśnie pan widzi te sondaże? Jaki jest wynik dla pana satysfakcjonujący?
Szymona Hołowni?
No.
Jeśli mam spojrzeć na to na chłodno, uważam, że gdyby Szymon Hołownia w wyborach prezydenckich powtórzył wynik parlamentarny z roku dwudziestego trzeciego, tak, czyli powiedzmy trzynaście procent, to uważam, że to byłby wynik, który ja uznałbym za satysfakcjonujący.
Na razie jest dużo, na razie jest dużo mniej.
Nie wiem, czy pan marszałek Hołownia, ale ja bym uznał.
Na razie jest dużo mniej.
Ale ja, by, ja bym uznał. No jest dużo mniej, zobaczymy, zobaczymy, że tak powiem, jak to się dalej rozwinie. Ale jeśli pani mnie zapytała, jaki wynik uznałbym za satysfakcjonujący, to właśnie taki.
No dobrze, trzynaście.
trzynaście.
Okej. A jeżeli chodzi o takie kwestie różnic, no już nawet nie w koalicji rządzącej, bo tam to wszyscy się różnią, tak, Lewica, Platforma, ale wy nawet się różnicie, P S L i koalicja, jeżeli chodzi o mieszkania, no tą kwestię mieszkalnictwa i co?
Proszę pani, znaczy ja bym, to dwie uwagi, jeśli pani pozwoli. No pierwsza uwaga jest taka, że przez osiem lat opinia publiczna przyzwyczaiła się do samodzielnych rządów Prawa i Sprawiedliwości, tak? E, e, tutaj mamy, e, tak, no dobrze, zaraz, sekundkę.
No dobrze, ale teraz wy rządzicie.
Tutaj, tu, tutaj mamy od, od prawie półtora roku rząd złożony z czterech różnych podmiotów, tak?
Okej.
E, e, I niewątpliwie wydyskutowanie stanowiska w ramach czterech różnych podmiotów jest trudniejsze i rządzi się trudniej niż w sytuacji, w której rządzi jedna partia i w której jeszcze do tego jest jeden prezes, który podejmuje decyzje jednoosobowo. Więc to jest jakby ta, ta pamięć o, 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 o rządach PiSu, który czy robił źle, czy dobrze, zwykle źle, to jednak robił szybko. Ona powoduje, że ten proces wydyskutowywania wspólnych stanowisk jeszcze bardziej jaskrawy wydaje się jako, jako coś, co takie jest bardzo powolne, tak bym to ujął. No i drugi element jest taki, że trwa kampania wyborcza. Wiele członów, które tworzy nasz wspólny rząd, ma swoich różnych kandydatów na prezydenta. No i w kampanii wyborczej Każdy chce zaznaczyć jakby swoją odrębność i tak to wygląda moim zdaniem z politologicznego punktu widzenia.
Bardzo
Więc to zjawisko, ono trochę przyblednie, jak już będzie po wyborach prezydenckich, ale niewątpliwie fakt, że rząd tworzy cztery ugrupowania, a nie jedno, no powoduje to, co powoduje.
A czy nie boi się pan tego, że, że koalicja rządząca właśnie przegra te wybory? No bo przegrane wybory prezydenckie oznaczają przegrane wybory parlamentarne.
Znaczy, znaczy, <laughs> jeśli pani mnie pyta, czy koalicja rządząca przegra z Karolem Nawrockim, jeśli Karol Nawrocki byłby w drugiej turze, to odpowiem, że ja nie przewiduję takiej sytuacji, tak? Natomiast jeżeli byśmy powiedzieli, że, że tak powiem, wynik Sławomira Mentzena jest wynikiem tej samej fali, która w Stanach Zjednoczonych wyniosła do władzy Donalda Trumpa, tak? Gdzie się wydawało, że Kamala Harris i Donald Trump idą łeb w łeb, a jak doszło do wyborów, to się okazało, że Donald Trump był radykalnie niedoszacowany. E, Powiedziałbym tak, wydaje mi się to mało prawdopodobne, żeby Sławomir Mentzen został prezydentem, ale ja już mam wystarczająco wiele lat, żeby nie pamiętać w przypadku Stanisława Tymińskiego z dziewięćdziesiątego roku.
Pamiętamy, pamiętamy tą teczkę, pamiętamy to wszystko.
Tak, tak jest, gdzie, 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 że tak powiem, urzędujący premier, myślę, że z perspektywy to się widzi jeszcze bardziej jaskrawo, który, że tak powiem, zapoczątkował zmiany w Polsce, których beneficjentami jesteśmy dzisiaj, przegrywa z jakimś panem, który przyjechał z Peru z jakąś teczką i opowiada jakieś historie y, trochę wzięte z sufitu, więc chodzi mi o
No bo to musimy wyjaśnić też naszym słuchaczom.
młodszym, tak?
Teczka, teczka, tak.
Tak, więc, więc ja bym powiedział tak, krótko mówiąc, jak jest, y, jak są pewne turbulencje społeczne, to one znajdują w wyborach, czy to parlamentarnych, czy prezydenckich, czasem bardzo takie zaskakujące i nieoczekiwane odzwierciedlenie.
A, c- a czym pana ujął Jarosław Kaczyński?
Ale w jakim sensie?
No jak pan był w partii.
E, proszę pani, znaczy ja mogę powiedzieć tak, to, to trochę, to musielibyśmy się cofnąć trochę historycznie. E, to dobrze, to ja bym, ja bym, ja bym powiedział tak, ja bym powiedział tak, to moją pierwszą partią w osiemdziesiątym dziewiątym roku, było Zjednoczenie Chrześcijańsko-Narodowe.
No dobrze, mamy jeszcze chwilę czasu, więc dajemy radę. Wiemy.
Zakładałem je, kiedy miałem osiemnaście lat, razem zresztą z panem marszałkiem Michałem Kamińskim, obecnym wicemarszałkiem Senatu, i razem z tą częścią środowiska Z H N-u, które w dwa tysiące, w dwa tysiące pierwszym roku zdecydowało się tworzyć Prawo i Sprawiedliwość z Kazimierzem Michałem Ujazdowskim, po prostu e, wpłynąłem, mając wtedy trzydzieści lat. E, jeżeli moi starsi koledzy mówili, dobrze, idziemy do Prawa i Sprawiedliwości, e, to idziemy do Prawa i Sprawiedliwości. I to nie było tak, że przyciągnęła mnie osobowość Jarosława Kaczyńskiego, tylko przyciągnęła mnie decyzja polityczna moich starszych kolegów, z którymi się wychowywałem i także mojego ojca. Natomiast ja bym powiedział tak, znaczy, no niewątpliwie, jeśli rozmawia się z Jarosławem Kaczyńskim, ale, a miałem okazję parę, pa, do paru e, takich rozmów, to niewątpliwie rozmawia się z kimś niezwykle przenikliwym i inteligentnym i tego prezesowi nie można odmówić, bo sam fakt, że od trzydziestu lat utrzymuje się na szczytach polskiej polityki, dowodzi, że potrafi to robić. Jeśli ja miał, miałbym jakieś zastrzeżenia do Jarosława Kaczyńskiego, to bardziej do jego charakteru niż do jego, że tak powiem, kwalifikacji intelektualnych.
Ale rozmawialiście o czym?
Wie pani co, no to było parę, parę takich rozmów. Przecież przypomnę pani, że ja swego czasu byłem i poznańskim szefem PiSu, i wielkopolskim szefem PiSu, więc na przykład tym poznańskim szefem PiSu zostałem w dwa tysiące szóstym roku przed wyborami samorządowymi, więc rozmawialiśmy na przykład o wyborach samorządowych.
To wiemy też.
E, tak, no o różnych rzeczach żeśmy rozmawiali. Pamiętam taką rozmowę, gdzie rozmawialiśmy o e, rozwoju Poznania i które miasto, e, że tak powiem, Jarosław Kaczyński opowiadał o tym, że w osiemdziesiątym dziewiątym roku widział taką analizę, w której, wedle której ekonomiści prognozowali, że będzie trochę tak jak w Niemczech, czyli że najzamożniejszym państwem, miastem w Niemczech jest Monachium, a wcale nie Berlin. I rozmawialiśmy o tym w Poznaniu, że takie wtedy były w osiemdziesiątym ósmym czy dziewiątym roku prognozy, że to Poznań będzie tym najlepiej rozwijającym się miastem. To się nie stało, jako poznaniak tego żałuję, ale to była ciekawa rozmowa dla mnie jako poznaniaka wtedy.
Ale to akurat w sprawie Monachium kontra Berlin to prezes miał rację.
Tak, no, no, znaczy, ale widzi pani, ja nie, znaczy problem Prawa i Sprawiedliwości, a więc także prezesa, nie jest w tym, że Prawo i Sprawiedliwość i prezes w wielu diagnozach nie mają racji. Ich problem zasadniczy jest taki, że kiedy postawią te diagnozy, że coś jest nie tak, a następnie biorą się za leczenie, to leczenie okazuje się dużo groźniejsze od choroby i na tym polega Cały problem to na wymiarze sprawiedliwości bardzo dobrze widać, prawda?
Dobrze, ale tutaj Zbigniew Ziobro. No to, to była Solidarna Polska.
No, no dobrze, to Zbigniew Ziobro, ale Zbigniew Ziobro od zawsze był związany ze środowiskiem Prawa i Sprawiedliwości. Jak pani popatrzy na to, że od dwudziestu pięciu lat Zbigniew Ziobro jest związany ze środowiskiem Prawa i Sprawiedliwości, to ten okres, który nazwalibyśmy Solidarna Polska, to jest, nie wiem, osiem lat, dziesięć, jedenaście, mniej niż połowa.
A dobrze, a co pan jak diagnozuje źle, jeżeli chodzi o Donalda Tuska?
Znaczy, wie pani co, znaczy niewątpliwie, niewątpliwie jest tak, e, inaczej. Ja nie mam, ja nie mam na to żadnych dowodów, ale posługując się logiką, no jest trochę tak, że kiedy Donald Tusk po raz pierwszy został premierem, to miał lat pięćdziesiąt i dwuczłonową koalicję P O P S L, tak? Minęło osiem, minęło osiem, min, tak, mi, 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 tak, min, minęło, minęło osiemnaście, z którymi Władysław Kosiniak-Kamysz sobie bardzo dobrze, wręcz powiedziałbym świetnie poradził.
Tak było. Miał Władysława Kosiniaka-Kamysza, którego obarczył najgorszymi rzeczami.
Natomiast y, dzisiaj jest tak, że ma koalicję trudniejszą, czwórczłonową, y, musi dużo bardziej sprzątać po PiSie niż to było poprzednim razem. No i jest jednak o osiemnaście lat starszy. Nie chcę przez to, żeby pani wyciągała wniosek, że ja mam na to jakieś dowody, że to jest, że tak powiem, że to może być tutaj jakimś problemem, ale ja oczywiście obok swojej niepełnosprawności też jestem o ileś lat starszy i też wiem, że pewne rzeczy przychodzą mi trudniej, a jeżeli sytuacja jest trudniejsza, to tym bardziej wydaje się, że może być to jakimś problemem. Ale to jest moja taka supozycja.
Jan Krzysztof Libicki, Filip Libicki był moim państwa gościem przede wszystkim.
Jan Filip Libicki, gdzie...
Ja bardzo dziękuję za dzisiaj. Zapraszam na jutro.